Zbyt małe, by zignorować. Taki temat jest tej konferencji i myślę, że w tym gronie nikogo nie trzeba przekonywać do tego, że dzieci są ważne i cenne. I gdy tak myślałem o tym, Elżbieta nie, nie zadała mi, że tak powiem, niczego więcej poza samym tytułem, to kilka myśli pojawiło się i tymi myślami chciałbym się z wami podzielić. Ale zanim to zrobię, to powiem tak, że niezmiernie jestem wdzięczny wam za to, że trudzicie się, pracując z młodym pokoleniem. I mówię to na kilku płaszczyznach. Jestem zastępcą biskupa, nie da się ukryć, więc i też w imieniu Naczelnej Rady i biskupa i naszym, którzy staramy się usługiwać temu Kościołowi, wam bardzo serdecznie dziękujemy. Jest lato. Tutaj nie brakuje osób, które wzięły wolne. Dzisiaj jest piątek, wolne z pracy. Na nadmiar wolnego nikt nie narzeka. A jednak jest jakiś powód, dla którego robimy takie rzeczy. Inni gdzieś biorą urlop i jadą na rywierę gdzieś jakąś polską czy zagraniczną, a inni biorą urlop i organizują obóz dla dzieci. Jak to wyjaśnić? Wyjaśnienie jest tylko jedno. Wyjaśnieniem jest pasja serca. Jest, jest to coś. Jeden z pastorów Wielkiej Brytanii powiada, że każdy człowiek ma, ma jakiś powód. Z czymś się zetknął, coś zobaczył. Ktoś zobaczył jakąś niesprawiedliwość i ta niesprawiedliwość go tak pociągnęła, że założył organizację do walki z taką niesprawiedliwością. Ktoś inny zobaczył dziecko, usłyszał świadectwo, jak dziecko mówił, coś w sercu zagrało i mówił, muszę coś z tym zrobić. I postanowił coś z tym zrobić. Jest coś takiego w naszych sercach, co nie pozwala nam siedzieć, ale nakazuje niejako, aby iść. I apostoł Paweł pisał, że to miłość Chrystusowa nas przynagla. Tam jest takie stwierdzenie użyte, że ona niejako przymusza nas, nie pozwala nam siedzieć tylko przed telewizorem i programy zmieniać, ale sprawia, że chcemy zrobić coś innego w życiu, coś więcej. Ja odrobiłem pracę domową w osiemdziesięciu trzech i pół procenta i przeczytałem mniej więcej tyle z tej książki, resztę przejrzałem. No, chciałem się przygotować, ale nie, nie będę referował całej książki. Chciałbym przywołać kilka też myśli z niej zaczerpniętych. Książka się w ciekawy sposób za-, zaczyna, a mianowicie y, dziewiętnastowieczny ewangelista amerykański kładzie się umęczony po wieczornym nabożeństwie spać. Pamiętacie ci z was, którzy czytaliście?
I żona się pyta, jak tam poszło na tym nabożeństwie, na którym już tam niektórzy przysypiali. On mówi, całkiem, mówi, całkiem dobrze poszło. Mówi tak, mówi tak, dwie i pół osoby się nawróciło. A żona pyta, ile dziecko miało lat? Mówi, nie, nie. Mówi, to dwoje dzieci i jeden dorosły się nawrócił. Mówi, a czemu? Mówi, bo dorosły ma już połowę życia za sobą, a dzieci mają jeszcze życie przed sobą. I potem autor pisze, jeżeli pomyślałeś, czytając to, że ta połówka odnosi się do dziecka, to nie czuj się winny. Większość z nas tak czuje. A na końcu tej książki jest inna historia, którą również chciałbym przywołać. Bardzo znany szczególnie w Stanach Zjednoczonych socjolog Tony Campolo w okolicach Filadelfii się wychował i tam też ukończył studia. Przejeżdżał i, i widzi zbór czy budynek kościelny tam, gdzie on jako chłopiec oddał swoje życie Bogu. Ale patrzy, że to wszystko jest zabite dechami, nic tam się nie dzieje, no minęło już ładnych parę lat. No ale czemu kościelny, kościelny budynek zabity dechami? Coś go zafrapowało i postanowił zbadać, jak to socjolog, wiecie, zbadam to, zobaczę, wyjaśnię, odpowiedź na pytanie udzielę. No i odnalazł ludzi, którzy byli starszymi zboru tego, który już nie istniał, i okazało się, że w piwnicach tego zabitego dechami budynku jest archiwum, więc on tam z łomem poszedł i zaczął grzebać w archiwum. No i mówi, od czego tutaj zacznę? A od sprawozdania pomyślał roku, w którym ja jako chłopiec oddałem życie Bogu. No i poszukał, poszukał, cyk i czyta. No i że to taki był dość kiepski rok, nie za dużo się działo, tylko troje dzieci oddało życie Bogu. Przeczytał te słowa, mówi, no zaraz, tylko troje dzieci oddało życie Bogu. I jednym z tych trojga jest on. Dzisiaj znany już chrześcijański przywódca, socjolog. Mówi, drugi jest dyrektorem seminarium w Stanach Zjednoczonych, a trzeci całe swoje życie na misji spędził. I ten socjolog postawił taką tezę. Mówi, Kościół zaczyna niknąć wtedy, kiedy o dzieciach mówi tylko dzieci. I dlatego myślę, że nas tu nie trzeba przekonywać. Wiemy, że to nie są tylko dzieci, że to są aż dzieci, że każdy człowiek jest cenny, by nie powiedzieć bezcenny w oczach Boga. To, co ja często powtarzam w swoich kazaniach, jest to, że człowiek jest tym, co Bóg najcenniejsze ma na ziemi. Nie ma nikogo innego najcenniejszego dla Boga. No dobrze.
Kilka myśli obiecałem. Jedna z nich brzmi tak. Nie wiem, czy lubicie oglądać sport, czy nie, ale wybaczcie ten kolokwializm. Mam takie wrażenie, że Pan Bóg kibicuje słabszym. Tak czasami jest, gdy spotykają się dwie drużyny jakieś, jedna taka bardzo znana i druga mniej znana, no i wszyscy już tam piszą, że ta drużyna to na pewno wygra i tak dalej, i tak dalej, a tamci w ogóle nie mają szans. I jest taka jakaś część nas ludzi, która mówi, a nie, będę kibicować słabszym, niech oni wygrają. I tak sobie myślę, że coś takiego jest jakby w Bogu. On patrzy i tak mówi, a nie, ja będę za tymi słabszymi. I gdy czytamy Biblię, to widzimy, że w jakiś taki dziwny sposób Bóg zawsze chce dbać o tych, którzy są właśnie słabsi, którzy sami nie potrafią się bronić, którzy sami różnych rzeczy nie chcą, czy nie są w stanie zrobić. I wzywa swój lud, czyli wzywa też nas do tego, abyśmy o tych słabych się troszczyli. Żebym nie był gołosłowny, kilka tekstów przytoczę. Izajasz, pierwszy rozdział, siedemnasty werset. Jest to fragment, w którym Bóg wzywa do pokuty swój naród i to jest jeden z punktów, który przed nimi rozpościera. Siedemnasty werset pierwszego rozdziału. Posłuchajcie. Uczcie się dobrze czynić, przestrzegajcie prawa, brońcie pokrzywdzonego, wymierzajcie sprawiedliwość sierocie, wstawiajcie się za wdową. Tutaj mamy kilka grup tych ludzi. Mamy pokrzywdzonych, mamy sieroty, mamy wdowy. Stary Testament, szczególnie w y, księgach mojżeszowych, też jest mowa o tym, żeby obcych przychodniów Izraelici miłowali i szanowali. Powiada Bóg, wy sami kiedyś byliście pielgrzymami, więc miejcie oko na tych, którzy są obcy między wami. Przypowieści trzydzieści jeden osiem zawierają takie oto słowa. trzydzieści jeden osiem. Otwórz swoje usta w obronie niemego i w sprawie wszystkich opuszczonych. Myślę, że to jest odzwierciedlenie Bożego serca. Bóg skłania się ku tym, którzy sami nie mogą sobie pomóc, którzy sami jeszcze nie potrafią z różnych powodów siebie bronić. I powiada, to Ty bądź odzwierciedleniem mojego serca, wstaw się za nimi.
Do swojego ludu Bóg w końcu tak mówi. To Jeremiasz czterdzieści dziewięć jedenaście. Posłuchajcie. Bicia serca Bożego. czterdzieści dziewięć jedenaście. Jeremiasz. Zostaw swoje sieroty. Ja je będę utrzymywał, a twoje wdowy mnie niech zaufają. Bóg zaprasza tych i daje do zrozumienia bardzo jasno, że ci, którzy są słabsi, mają jakby szczególny wzgląd w Jego sercu. I On wielokrotnie ganił swój lud za to, że oni właśnie wdowy wykorzystywali, że dzieci wykorzystywali, że przybyszów wykorzystywali. Jest więcej takich fragmentów. A, ale pozostańmy przy tych, które przeczytałem. W Nowym Testamencie czytamy o tym, że Bóg ma też dość unikalne preferencje, jeśli chodzi o dobór ludzi. Że On nie zawsze wybiera tych, których my byśmy wybrali. No klasyka to oczywiście dobór dwunastu apostołów. Tak? Jakich sobie dobrał, to możemy mówić. Ale pierwszy list do Koryntian, pierwszy rozdział, zawiera właśnie słowa, które Paweł kieruje do Koryntian i wzywa ich do refleksji. Mówi: rozejrzyjcie się i zobaczcie, kim jesteście.